Okej, nie mówcie mi później, że macie koszmary związane z Hearts of Iron cztery po nocach, bo sami tego chcieliście. Wielka Polska i mod na randomowe eventy. Moi drodzy, wiecie, że jesteśmy hardkorami, więc zamiast trzydziestu dni wybierzemy piętnaście. Wiecie, co to jest piętnaście dni? To jest to, że nawet nie będę mógł ukończyć celu narodowego, więc będzie iście fantastycznie. Moi drodzy, wierzycie we mnie, to uwierzcie we mnie, bo co piętnaście dni będzie wybuchało coś na świecie. Prawdopodobnie tutaj klęknę, ale bawmy się. Oczywiście cele historyczne wyłączone. O, pierwszy event, The King of Africa. Lul? Ty, rzeczywiście. Powstała Wielka Afryka, która ma cele na wszystko dookoła. Boże, kochany, oni mają drzewko, co? No to będzie się działo, moi drodzy. Nawet Etiopia jeszcze nie padła, a tu już takie eventy. Uuu, król Afryki wypowiedział... Uuu, masowa panika. Nie, no dlaczego? Dlaczego? Boże, ja zawsze najgorsze eventy dostaję. Boże, kochany, wielka depresja jeszcze w Europie. Dlaczego? Dlaczego? No, ja grałem wcześniej ten odcinek i to mogło być takie fajne, fajne eventy, a tutaj dostajemy, moi drodzy, Calming the People, depresję i masowe paniki i w ogóle jeszcze rzućcie mi kłody pod nogi.
Gotów do wymaszerowania!
O, jest agency upgrade. Świetnie, jestem inteligentny. Boże, znowu Niemcy mają kompleks Polaka. I robią sobie własną wojnę domową, nie? Bo my kiedyś mieliśmy. O! I Włochy podbiły, moi drodzy, Afrykę automatycznie. I znowu powstało państwo Holy Realm, które podbiło ostatnim razem cały świat, więc mam nadzieję, że tym razem zatrzymamy ich. A wiecie co, już wezmę tego Habsburga, niech będzie, bo znowu wybiorę drogę rosyjską i się będziecie śmiać, że to, że tamto i tak dalej. Związek Radziecki jest symbolem pokoju, musimy ich idolizować, czy... Nie, no ja nie chcę idolizować. Nie, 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 nie. Okej, Święte Imperium wypowiedziało wo wo wojnę Xinjiangowi, więc widzę, że będzie tutaj zabawnie. Co tu się stało? Jimia zaanektowała trzy stany. Co to, co? Okej, Estonia dostała rezerwy. Boże, oni mają dwieście osiemdziesiąt gumy. A tutaj, co to jest Jimia? O co tu chodzi w ogóle? Gdzie ja jestem? Nie. Stary, ja nie gram nawet dziesięć minut i już mam zlokowane template'y jednostek. Dlaczego? Nie no, piętnaście dni, moi drodzy, na event to jest za szybko. Ja się czuję, jakbym był przedopaminowanym dzieckiem z TikToka. Large asteroid incoming we Francji, w Hiszpanii. It will not land on Earth on United Kingdom. Zobaczmy, co się stanie jak w U K. Asteroida wylądowała w U K? O mój Boże, kochany! Dlaczego Hiszpania została zatomowana? Kto zrzucił atom na Hiszpanię? Co tu się dzieje w ogóle? LOL. Dostaliśmy, moi drodzy, właśnie teraz technologię rakietową. Boże, dzięki Bogu chociaż odblokowali mi template'y. Boże, na Węgrzech jest wojna domowa. W Norwegii to samo. Wszędzie... Stary, jest trzydziesty szósty rok, wszystko jest odpalone jak jasny gwint. Z kim jest Holly... Z kim oni są we frakcji? Z Tanutu!
Boże, Święte Imperium jest we frakcji Stanutówą. Nie wiem, czy tą masową panikę uda mi się naprawić, ale wiesz, co może mi się udać naprawić? O Jezus Maria, Border Wars, Tension Bolivian Republic and Bolivian Republic? Co? Dlaczego Boliwia chce się bić z Boliwią? Znowu jakieś dostaliśmy, moi drodzy. Uuu, dostaliśmy... Okej, ale my nie mamy żadnych rakiet. Dlaczego mamy strefę rakietową w Tarnowie? Przy Zamościu? Boże, ten plan Boży bierze... Ale zrymowałem. Bierze coraz więcej innych, moi drodzy, nacji do swojej frakcji i podbijają właśnie wielkim, Wielką Mongolię razem ze Związkiem Radzieckim. A ja jak zwykle będę wspierał monarchizm w Czechosłowacji. A wy, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, moi drodzy, to możecie zostawić lajka pod tym filmem. Jeżeli będzie tu dużo łapek w górę, nagram wam kolejny odcinek z tej modyfikacji, w której zagramy, nie wiem, na przykład Szwajcarią. Problem jest taki, że muszę wspierać monarchię i muszę radzić sobie z kryzysem, moi drodzy, i znowu deszcz będzie. Jezus Maria. Tu są same negatywne eventy. Kiedy ja dostanę coś pozytywnego? Wiecie co? Zmienię sobie template na kawalerię, bo ja inaczej nigdy nie wprowadzę tej monarchii. Jezus Maria, o co tu chodzi? Kuwejt jest marionetką U K i jest w stanie wojny z Persją. Persja jest w stanie wojny z całym światem. Doomsdayers Rai i tutaj mamy, moi drodzy, Doomsday Society, które też się obudziło i ma wojnę. Aha, bo to jest Anglia w ogóle. Co tu się dzieje, chłopie? I czemu, Jezus, czemu Związek Radziecki jest członkiem tego Doomsday? O mój Boże. Press F. Soviet Union Collapse. Moi drodzy, Związek Radziecki się rozpada. Smutny event. Czekaj, czekaj, bot mi zrespił właśnie dwadzieścia dywizji. Okej, może być. Ty, uwaga, nie wiem, czy słyszeliście, moi drodzy, ale wiecie, że na eneba kropka com możecie taniej sobie kupować gry z mojego linku, więc jeżeli masz ochotę pograć w Hojensa, no to sprawdzaj link w opisie. Serdecznie polecam. Okej, kolejna nowa technologia, Glory to Science. Aha, dostaliśmy coś od łodzi podwodnej. To dzięki, nie? Mam zero doków. Czekaj, co tu się wydarzyło? Antypolski pakt? Jezus, dlaczego ja mam wojnę z Afganistanem i z Argentyną? Proszę państwa, Boże kochany, ja nawet nie mogę zmienić Czechosłowacji, nie? W tym modzie. No to pięknie, nie? Jestem w wojnie, moi drodzy, z Doomsday Society. A tu jest jeszcze inne Doomsday Society. Wszyscy mają ze wszystkimi wojnę. Ja na razie się modlę, żeby nic mi się nie stało. W Indiach jest, moi drodzy, jakaś kolejna imba, nowe imperium powstaje. Dobra, moi drodzy, tutaj poszedłem w Unię z Czechosłowacją, bo inaczej nie byłbym w stanie grać w tą grę praktycznie, bo mam cały przemysł rozwalony, nie mogę nic robić. Ty, jednak mam wojnę ze wszystkimi prawie na świecie. No to dobra, no to panowie, no to czekamy dosłownie. Boże, światowa rewolucja się zaczęła. Człowieku, ale przecież... Stary, ja nie mam... Boże, pomóżcie mi, proszę, przyślijcie jakąś pomoc. Dobra, zróbmy to może tak. Dobra, niech tutaj chłopaki się jak najszybciej rozejdą. Boże, komunistyczna rewolucja, chłopie. Na całym świecie i walcz sobie tutaj, nie? Dobra, bo ja nie mam praktycznie broni, ja nie mam niczego. Muszę ich tutaj skontrować jak najszybciej, bo to ja i tak mam, i tak mam mało terytoriów, nie?
Więc raczej to może być problematyczne. Komuniści mają jeszcze ogromne boosty. Dobra, tutaj może się jeszcze uratujemy jakkolwiek, ale Niemcy nam ukradły kawałek terytorium. To jest dosłownie hicior wręcz. A tutaj nie mam pojęcia, co wyjdzie. Dobra, najważniejsze, że mi się udało to chyba ogarnąć. Boże, Boże kochany. Zobaczymy, czy uda nam się to zmiażdżyć. No powinno to wyjść nawet szybko, ty, ale ja chyba będę mógł wchodzić właśnie tutaj na te terytorium. Boże kochany. O co tu chodzi? Co to desant? Boże kochany! Argentyna mi się desantuje na Gdańsk. Czaisz to, chłopie? Argentyna mi się zdesantowała na Gdańsk. Nie no, powiem ci, ja bym się wszystkiego spodziewał, tylko nie tego. Naprawdę. Dobra, udało mi się zjednoczyć z Czechami, moi drodzy, więc to jest chociaż tyle. Zróbmy już jakieś... Zróbmy cokolwiek. Tutaj mamy czterdzieści dywizji, które usunę, żeby mieć equipment. Zróbmy już normalny template zaraz. Dobra. Boże, dostałem chociaż fabryki. Gdyby nie te Czechy, to ja bym nie był w stanie grać w tą grę. Dobra, jesteśmy w stanie ich troszeczkę zmiażdżyć tutaj w Europie i tutaj, moi drodzy, troszeczkę ich te, też miażdżymy, ale w Gdańsku, no raczej Gdańska nie odbijemy i Gdyni tak prędko. No chyba że nasze dywizje po prostu ich przepuszują na spamie, nie? Ty, ale na Ukrainę akurat udaje nam się wchodzić fantastycznie, więc jest w sumie okej. Tutaj została jedna dywizja, której praktycznie organizacja prawie w ogóle nie male. O, nareszcie zaczyna im maleć. Portugalia okupuje Galicję? Gdzie? A tutaj, Boże, ja myślałem, że we Francji. Co ja w ogóle miałem w głowie teraz? Dobra, mamy ich. Boże, wypchnijcie ich z Gdańska. Dziękuję. Dobra. I teraz te dywizje lecą na Ukrainę jak najszybciej. Dobra. I to powinno być okej. Powinniśmy ich tutaj po podpuszować, nie? Najważniejsze, że uda nam się może zająć Kijów. Mam też dużo fabryk wojskowych, więc jestem przeszczęśliwy. I oczywiście muszę uspokajać, daj, dajmy na to, i cały czas muszę wysyłać ludzi na Antarktykę. No, ale w sumie jest git, nie? Ja ich nawet może podbiję. Dobra, moi drodzy, udało mi się mniej więcej utrzymać jakkolwiek ten front i jakkolwiek ten, te państwo. Gdyby nie Czechosłowacja, no to już by była kapitulacja, nie? Litwa mi wypowiedziała wojnę. Ojczyzno moja. Boże kochany, ty nie jesteś jak zdrowie. Jesteś jak zdradziecka kuna po prostu teraz. Dobra, weźcie się tak rozstawcie i weźmy jeszcze tu, zróbmy. Poczekajcie, bo ja muszę tutaj fronty rozdysponować, ledwo, bo ledwo. Dobra, proszę się przeorganizować. Wychodźcie stąd wszyscy, chłopaki, jak najszybciej. Dobra, jest okej, ale dlaczego mi tutaj się front zniszczy? Co? Dobra, nie wnikam nawet, nie, nie wnikam nawet po prostu. Nawet nie wnikam, stary. Jeszcze Niemcy cały świat sklejmowały, stary. To jest nienormalne. Nie oddamy Ukrainy, którą zdobyliśmy. Dobra, zróbcie to tak. Tutaj oczywiście się psują granice, ale jest, w sumie jest okej. A, no tak. Nie wiem dlaczego niemiecka junta, a bo niemiecka junta jest tutaj we frakcji, ja nie mam equipmentu na moje nieszczęście, ale z tego co widzę jeszcze więcej nie będę miał equipmentu zaraz, więc jest, no można powiedzieć, fantastycznie. Znowu dostaję kolejny desant, znowu zajęty został Gdańsk, na szczęście Niemcy do tej wojny nie dołączyły, Litwa kapituluje i co dalej? Czy ja mógłbym do jakiejś frakcji dołączyć, gdziekolwiek, bo aktualnie jestem w takiej wojnie, że ja nie jestem w stanie tutaj nic zrobić. Dobra, w Kłajpedzie stoją już chińskie dywizje, więc jest wręcz fantastycznie. Jak Niemcy dołączą do wojny, to jest po mnie, to znaczy upadam. Uuu, coś się wydarzyło, moi drodzy, i na Francję spadła bomba atomowa. U S A wypowiedziała wojnę Francji i ja jestem w wojnie z nimi. No, Jak nie może być tak, to może być tak, prawda? Niech będzie. Tutaj staramy się ich zepchać do zera, my nie mamy manpowera, nie mam w ogóle jak zmienić prawo poboru. No i aktualnie zobaczcie, sobie totalnie stoimy. Ja nie jestem w stanie spuszować Kłajpedy, bo tutaj jest tyle nawalone dywizji. Nie mam manpowera, nie mam wszystkiego. Mam wojnę z połową świata, to, że Niemcy mnie jeszcze nie zniszczyły, to jest hit. Nie mam na razie celów narodowych do robienia, muszę robić dosłownie przemysł, bo nie mam innej opcji. I sobie siedzimy po prostu i chillujemy. Boże, co to jest? Sacrifice military? O co tu chodzi? Ja muszę teraz zbierać, moi drodzy, muszę teraz y, military rytuał wykonać dla bogów Afryki, żeby się na mnie nie zdenerwowali, a ja jestem prawie upadającym krajem. To jak ja mam to zrobić? O co tutaj chodzi? Aktualnie staramy się jeszcze dopuszować ich do zera. Nie mam pojęcia, jak to w ogóle wyjdzie w praniu. No, nie wygląda to jakoś super za dobrze, ale spróbujmy dopuszować chociaż Ukrainę. O, dostanę darmowego expa, dawaj Army Experience. Boże, dzięki Bogu, mogę wreszcie doktrynę zrobić chociaż jedną. Okej, tutaj na Ukrainie nam nawet push wychodzi jakkolwiek, więc jest okej. Tutaj jest większy problem. Nie wiadomo, jak tą Kłajpedę jeszcze stłamsić, bo tutaj stoi bardzo dużo dobrze zorganizowanych wojsk. Tutaj nam się raczej uda dopuszować, mam takie wrażenie. Oni nas tutaj nie powinni zatrzymać i zobaczymy. We have failed their, their demand. Co tu jest? Soviet might. The Soviet Union has... O Boże. Dobra, tu się robi coraz tragiczniej, więc trzeba wziąć coraz więcej dywizji i tutaj dostać jak najszybciej. Dosłać, bo będzie bardzo źle. Już się robi, że tak powiem, bardzo źle. Tutaj mamy zero manpowera dalej, czekam na zmianę prawa poborowego, a tutaj oni są raczej dopuszowani, więc jest git. Boże, jeszcze komuna się wszędzie rozprzestrzenia masowo. We have failed their demands. Nie interesują ich, mnie ich demandsy. Okej, tutaj bogowie Afry- Afryki są zdenerwowani, ale chyba nareszcie udało mi się Kłajpedę zdobyć. Po tylu latach. I to dosłownie po tylu latach, nie? Udało mi się zdobyć Kłajpedę, stary. Co tu się dzieje? We are all going to die. Boże kochany. Co się dzieje? O mój Boże, stary! Cała Europa została, cały świat został zbombardowany atomowo. Panowie, cały świat został zrównany atomowo z ziemią, nie? Boże kochany, no to nieźle. No to fantastycznie. Mamy zero przemysłu, zero niczego. Dopiero teraz mogę zmienić prawo poboru, chłopie. X D. Tylko tyle mam do powiedzenia, nie? X D. Boże Bożenko, co tu się wydarzyło? I znowu Kłajpeda? Nie, no to jest niemożliwe. Czy oni już są w wojnie? Oni już są w wojnie. No to, moi drodzy, cały świat został zrzucony atom na nich. Boże, piętnaście dni to było o wiele za szybko na eventy. Oj, nie dam rady chyba, co? Dobra, przyleciałem jak najszybciej mogłem tylko do obrony Warszawy. Jak najszybciej mogłem przyleciałem. Dobra, i na razie ustaniemy tak. No to jest moja jedyna opcja. No i mi grę wywaliło, nie? Wczytuję ją od nowa. <laughs> Dobra, udało mi się wczytać, moi drodzy, gierkę i na razie postaramy się stanąć, tak wiecie, byle jak, ale jednak żeby stanąć jakkolwiek. E, mój cały kraj jest zatomowany, zniszczony został po prostu atomem. Wygląda to iście tragicznie. Nie mam nawet co tutaj klikać już powoli. Jest bardzo źle. Jest, moi drodzy, wręcz tragicznie. Kolaboracja, okej. Aha, oho, X D?
No ale co mi to dało? Nic mi to, moi drodzy, nie dało. Wszyscy i tak mi wypowiedzieli wojnę, nie? Nic mi to, moi drodzy, szczerze mówiąc, nie dało za bardzo. I tak mam wojnę z całym światem. Więc prawdopodobnie tutaj, chociaż ten Reich też nie jest jakiś taki super silny. Gdyby moje dywizje się trochę ogarnęły... Boże, ja nie mam w ogóle fabryk wojskowych. Co tu się dzieje, chłopie? Dobra, tutaj oczywiście Ukraina będzie nas atakować od tyłu. Tutaj oczywiście wszystko nas atakuje od tyłu. Boże, kochany, Niemcy mają wojnę na dwa fronty w ogóle? Nie mają wojny na dwa fronty Niemcy. Ja mam wojnę z całym światem praktycznie, poza Doomsday Society, które jest we frakcji z komunistycznymi Chinami. Kurde, musielibyśmy... Może oni by nas byli w stanie jakoś wesprzeć, tylko szczerze to nie za bardzo wiem jak. Kto jest liderem frakcji? We are currently hostile. Aha, czyli oni nas nie chcą, że tak powiem. X D. Tutaj raczej, raczej ich nie zdobędziemy z takimi minusami, coś mi się tak wydaje, no. O, znowu jest kolejna wojna przeciwko mnie z całym światem, więc no nie wygląda to za dobrze. Inwazja Malty. Co tu się dzieje? Malta Invasion. Aha, Knights Hospitallers. Okej, się przebudzili i też mam z nimi wojnę. Jezus, co tu się dzieje? Dobra, a wiesz co? Spróbujmy po prostu zrobić coś takiego. Oho, znowu lag, znowu coś się dzieje. Mój komputer już zaczyna chodzić jak ala, syrena alarmowa. Mm. Nie, oj, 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 dwa F P S-y, hoj, dwa F P S-y, hoj, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje? Oj, nic się nie dzieje jednak. Ty, ale ja puściłem plan i nie wiem, o co chodzi, bo ja wygrywam. Mam jednego F P S-a, ale ja wygrywam. Boże, ja wygrywam. Panowie, ja wygrywam. Co tu się dzieje? Czekaj, znowu lag jest. Te Niemcy są ultra słabe, tak jak ja. Ty, panowie, bo coś się dzieje, hoj mi nie działa. Dosłownie hoj mi nie działa. Pauzuje mi się w jednym momencie i mam niebieskie kółko, które tutaj... O co tu chodzi w ogóle? Co się dzieje? Wow! Wow! No, powiem wam tak, hoj mi ledwo działa, ale działa, więc zobaczymy, co się wydarzy. Ja atakuję dalej i wygrywam na razie, więc jakby się udało skapitulować cokolwiek, to by było fantastycznie, no. Nie ukrywam. Chociaż wątpię, bo Niemców też tu trochę jest na granicach. Dobra, już stańcie już w miejscu i nic nie róbcie, okok. Po prostu stańmy w miejscu. Po prostu stójmy. Chociaż jak ja widzę, Niemcy mają po jednej dywizji na kratkę, to aż mnie skręca po prostu, bo wydaje mi się, że bylibyśmy w stanie ich podbić. Tylko że u mnie jest takie... Ja nie mam w ogóle przemysłu. Dostanę Army Experience i teraz mam dopiero doktryny, ale ja nie będę w stanie ich podbić kompletnie. Przez moje braki. Ja nie mam nic praktycznie. Chociaż tutaj zobaczcie, to są puste prowincje. To by było nawet w porządku. Przecież ja bym był w stanie ich może nawet pokonać. Wyperkujmy generałów, moi drodzy, w Suppressive Barrage. Tutaj są oczywiście perki. No i co mogę zrobić? Mogę się postarać tylko chyba planisko puścić, dzikie. To jest praktycznie jedyna opcja. Chociaż tak mam wojnę z tą całą frakcją, ona i tak nie skapituluje, więc spróbujmy. No tutaj się będę posuwać do przodu bezproblemowo, nie? Na tę armię. Do Królewca też wejdziemy. Powinniśmy otrzymać, widzisz, tutaj fajne te, nie? Zobaczymy, co się tutaj... Znowu event z kanibalizmem, pamiętaj. Przebijamy się tutaj no problem, nie? Rumunia skapitulowała. Bułgaria na szczęście nie jest w wojnie ze mną, na szczęście. Oni są w Italian Faction. Ja nie mogę nigdzie dołączyć w ogóle. Ty, ale wygląda na to, że powinniśmy Niemcy zająć. To akurat powinno być spoko. Ty, nawet udało nam się okrążyć wojska niemieckie i stary, my nawet... No tu jest problem, ale to będziemy musieli załatwić, ale atakuje aktualnie w tym miejscu.
Nie mam w ogóle fabryk cywilnych, to jest problem. Nie mam komple- odbijam fabryki wojskowe, ale nie, mam jedną fabrykę cywilną. Jedną, stary. Mamy takie mocne minusy, że to jest hit. Ale Niemcy upadają. Ty, my jesteśmy w stanie wyjść z tej sytuacji i jeszcze ich popodbijać, chłopie. To to będzie aż wręcz nienormalne. My powinniśmy być ich w stanie zdobyć. Zdobywamy Rygę, zdobywamy te państwa. Jest git. Milion manpowera mamy. Chłopie, to jest fantastycznie wręcz. Trzy fabryki cywilne, już się odbijamy powoli. Jakbym tylko guny zdążył naprodukować, to byłby hit. Nawet tutaj powchodziliśmy, jakbyśmy byli w stanie to zamknąć, to by było super, jeszcze Niemcy zdobyć. Przecież ja bym miał full fabryki wojskowe z nich. Boże, jeszcze U S A tutaj przybyło. Dlaczego? Wszystko przeciwko Polsce, nie? Ty, mam piętnaście fabryk, ale jaja. Możemy odbudowywać fabryki cywilne, które są zniszczone, moi drodzy, i dzięki temu będziemy w stanie zrobić może comeback w tej gierce. Chłopie, jaki to jest nieprzewidywalny odcinek. Co się tu w ogóle dzieje? Zobacz, stary. Odbudujemy te fabryki cywilne, to będzie wręcz hit, nie? Jeszcze później napierdzielę tyle fabryk wojskowych, że damy radę raczej. Dobra, ale na początku spróbujmy pokonać Niemcy i z tego co widzę, to dużo fabryk mi się naprawiło, więc jest okej. Mam coraz więcej fabryk wojskowych, więc Niemcy kapitulują. Oho, fantastycznie, nie ukrywam. I tutaj mam jeszcze, moi drodzy, trzy fabryki, więc to mi się też przyda. Mysterious Plan, pay him czy suffer consequences? Dobra, płacimy dwieście siły politycznej, bo jak znowu ktoś zrzuci atom na mój kraj, to już nie wytrzymam, nie? Dobra, tu nam się udało przebić. Kurde, tutaj jest problem tylko. Szwajcarię podbić to będzie hit. Dobra, jest, moi drodzy, nieźle. Jest nieźle. Dobra, Szwajcaria kapituluje. Z czym ja mam wojnę? Jest nieźle, nie ukrywam. Dobra, zrobimy coś takiego, niech oni tutaj to podbiją po prostu z okrążenia, niech ich wypchną. Dobra, i tutaj weźmiemy specjalnie cztery dywizje, ustawimy je tu, a tymi panami dobijemy tak, na początku tych panów Navy. Czy ja dostałem flotę? Czekaj, ja gdzieś chyba flotę dostałem, ale nie mam pojęcia gdzie. Ta, dostałem flotę, idealnie. Dobra. Będę w stanie ustać, moi drodzy. Przemysł nam się powoli naprawia. Mamy już wreszcie guny, więc jest okej. Dobra, biorę military accessy od wszystkich, żeby im pomóc, nie? W tej wojnie. Jeżeli oni nie upadną, to ja też nie upadnę. Dosyłam tutaj dywizję, więc powinno być raczej okej. Damy jeszcze tutaj dwie dywizje, co nie? Na wsparcie. Niech sobie staną chłopaki i będzie okej. Tutaj jest fajnie podbite, moi drodzy. Patrz, pyk. Bum i zajmijmy ten... Boże, zajmijmy ten... Proszę was. Ile można o jeden port się bić? Dobra, jest okej. I teraz jak my byśmy tutaj musieli przysłać wojsko, żeby ich tu zmiażdżyć i... O Boże, dobra. Na początku tutaj. Dobra, czekajcie, dotłamśmy to, a później wjedziemy tutaj i postaramy się domknąć ten front, nie? To powinno być okej. Fabryki nam się naprawiają coraz szybciej. Mamy już dwadzieścia pracujących fabryk, która robi broń. Boże, jest fantastycznie. Ty, panowie, i tak jestem w szoku, że mi się udało tak naprawdę potężnie odbić, nie? I zrobić, że tak powiem, e, taką... E, i zrobić naprawdę taki comeback, nie? Ja i tak jestem w szoku.
Zobaczcie, mamy już dwadzieścia fabryk wojskowych, już, już zaczynają się suporty produkować, już się zaczyna wszystko robić, odbijamy fabryki, które były zepsute, no jest wręcz fantastycznie, nie? Nowa technologia, dziękuję bardzo. Tutaj jesteśmy też ładnie obstawieni, no wygląda to na razie fantastico, tylko że chłopak potrafi... Uuu, on dostał więcej dywizji. Poczekajcie, niech się tylko nasi rozejdą i to powinna być totalna, totalna dominacja. Bum, poszło. Dobra, lecimy na Charków, lecimy tutaj, ty odbijamy z... teraz z reguły drugi front. Boże, gdybym ja miał kory na Niemcy, to to byłby koniec gry, co nie? dziewięćdziesiąt tysięcy karabinów mi brakuje. Może jakimś cudem damy radę. Białoruś kapituluje, stary. Zombie powstają. Jezus, join us, czyli dołączyli do nas? To ja już tego nie rozumiem. Dobra, Gomel tutaj zajmujemy teraz, nie? Pięknie. A, tu jest zombie chyba. Zin. Jezus. Dobra, tutaj udało mi się ich dosłownie wypchać stąd. Więc jest przefantastycznie obecnie. Szukamy cura na zarazy. Tutaj nie mogę nic zrobić. Research Improved Computing Machine. Dobra, niech będzie. Tutaj mamy Cloud Rain i chyba jest... Chyba, moi drodzy, nam się udało. Ja nie mogę. Chyba nam się udało. Zabezpieczyliśmy Polskę, moi drodzy, od takiego upadku. Pięknie to wygląda, nie? Teraz musimy iść tylko w produkcję zaawansowaną i będzie ok. Dobra, wracam dywizjami do Polski, żeby nie cierpiały już z attrition. Niech sobie po prostu tutaj stoną, stoją. I teraz, moi drodzy, waliliśmy wszystko w guny dosłownie i staramy się zabezpieczyć cały teren. Możemy jeszcze nawet handlować w niektórych prowincjach. Tutaj są bunty straszne, musimy skupić się na tłamszeniu buntów, bo inaczej będzie bardzo źle. Ale aktualnie stoimy i jest nawet ok. Mamy fabryki, już się robią pierwsze bronie, już się robi coś, coś już zaczyna się robić, nie? Equipment from Heavens? To myślałem, że ja to dostanę, szkoda. Dobra, pozwracamy trochę terytorium, żeby odzyskać, moi drodzy, Release Nation, Latvia People Republic, yy, Release Nation, Release as Puppet. Kurde, nie wiem, czy tu chcę puppeta robić, bo tutaj nie za bardzo mogę wyrelisować. Bośnię mogę wyrelisować w ogóle tutaj? Jezus, to wiecie co? Zrobimy ich jako puppeta, bo nie mam innego wyboru. Kingdom of Bohemia zostaje, bo mam na nie kory. Prusy mogę zrobić Release Nations. Z Prus. Ale to by było chyba w sumie nawet spoko, bo ja nie jestem w stanie tego kontrolować manpowerowo. Zrobimy sobie Prusy. Gdzie się zrobiły Prusy? Aha, nie zrobiły się Prusy w ogóle. Nie wiem, o co tu chodzi, ale się nie zrobiły Prusy. Hit. Kurdystan sobie zrobimy jako puppeta. Persję zwrócimy im terytorium. Kosowo zrobimy jako puppet. Old Bułgaria, moi drodzy, mm, zwrócimy im te terytoria ukraińskie. Już wam wytłumaczę dlaczego, bo tego nie potrzebuję. Dobra, od razu potrzebuję siedemdziesiąt tysięcy broni tylko, więc jest w sumie git, nie? Od razu mniej. LOL? Panowie, dostałem sześćdziesiąt pięć dywizji. Random Events Division. Ty, to ja je usuwam i dzięki temu powinienem odzyskać część broni. Idealnie. O Boże, kochany. Tutaj oczywiście odpycham desant, ale tak to kurde stoimy i staramy się przetrwać. Dobra, udało mi się zrobić coś takiego z Prusami i oni mi dali dwieście pięćdziesiąt tysięcy garnizonów. Mamy tylko szesnaście tysięcy na minus, więc y, zrobiło się tutaj dosłowny border gore, ale to jest jedyna sytuacja, w której mogę tak wytrzymać, nie? O, świetnie, nareszcie. Boże, Japonia najechała Kalifornię. Nie mam zielonego pojęcia, w jakim Jak? Wyłączyłem mgłę wojny. Japonii chyba się tutaj zrespiły dywizje po prostu z eventu. I teraz Japonia, która ma wojnę z nami też oczywiście i z całym światem, prawdopodobnie, no właśnie, już im dywizje płyną, moi drodzy, do Stanów Zjednoczonych i ona będzie starała się U S A podbić. Boże kochany, stara Bułgaria wypowiedziała mi wojnę, a ja tutaj odpycham desant, nie? Bośnia declares independence. Co to jest za nonsens w ogóle? Jezus, moja marionetka się ode mnie wyzwoliła. Nie mam jak ich dopuszować. Maria, to będzie tragedia. Szkoda, że te Prusy mają zero dywizji, nie? Bo by się na maksa tutaj przydały. To jest trochę tragedia, ale... Boże, muszę spuszować teraz tą Szwecję, która tutaj stoi w tym. Nie wiem, dlaczego to jeszcze w ogóle oni mają prawo jakkolwiek stać. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego się tak dzieje. O mój Boże. No tutaj powiem wam szczerze, że nie wiem, co z tego wyjdzie. Trochę fabryk wojskowych mamy. Nie mam już skąd sprowadzać wolframu. Oni mają pełne dywizje. My też mamy w miarę pełne, ale nas zaatakowali z drugiej strony i ja nie mam za bardzo jak zareagować. Ja im oddałem terytorium i to było naprawdę dla mnie, to było naprawdę złe, nie? Tak na serio. Zapytamy Austrię o military access, oczywiście. Uuu, economic surplus. O Boże, to by się przydało oczywiście. Tu się robi coraz więcej fabryk. Może bylibyśmy w stanie jeszcze zepchać te Węgry, ale szczerze wątpię. Doktryny mamy bardzo dobre, template'y też, ale to czy tu zaopatrzeniowo wyrobimy? No nie wiem. Najważniejsze, że Kraków odbijamy, bo to bardzo dużo dla nas będzie fabryk. Tego to już nie wytrzymam, stary. Jeszcze Austria dołączyła do wojny. Hit, po prostu hit, nie? Po prostu just a hit. You know, po prostu hit. Na szczęście byłem w stanie się zabezpieczyć jakoś. trzydzieści cztery tysiące broni. Gdybym miał equipment, to bym ich podbił bez problemu. Dobra, to jest ostatni atak Polski już, moi drodzy. Drugiego i nowego nie będzie. To jest finałowy atak, to jest wszystko, na co mogę liczyć. E, dosłownie, jeżeli uda mi się ich skapitulować, no to się utrzymamy. A jeżeli nie, no to jesteśmy, no sami wiecie gdzie. Wątpię, że uda mi się zająć Wiedeń i wątpię, że uda mi się zająć cokolwiek, ale mm, z tego co widzę, oni też mają słabe dywizje i y, muszę z tego skorzystać. Ja też mam słabe dywizje i moja marionetka właśnie upada i ja już Germany Military Junta się odradza z Amerykanami, więc to już jest y, praktycznie X D, nie? Wybrałem najgorsze drzewko do takiego challenge'u, jakie tylko mogłem wybrać. Naprawdę, wybrałem najgorsze z najgorszych drzewek i gorszego już chyba naprawdę nie ma. Na dwa fronty też teraz nie dam rady, tego co widzę. Doślę tu dywizję, doślę tu wojsko, ale to chyba raczej będzie G G. Chociaż tutaj ci Doomsday oni sobie nawet radzą, więc fajnie by było, może by z nimi pakt o nieagresji podpisać, to też może jakoś ugra. Zobaczymy. Tutaj podszedłem, mam armię gotową, fabryki wojskowe się robią, więc... A w ogóle jak buduję fabryki wojskowe, to tutaj nie mam żadnych bonusów kompletnie. To, to tak całkowicie, nie? To buduję i one się robią, ale nie wiadomo, <laughs> czy się będą robić. Tutaj jest już za dużo chyba wojska, nie? Chociaż jakbyśmy tak spróbowali pójść, może byśmy te trzy dywizje okrążyli i to byśmy okrążyli. Zaraz zobaczymy. Stara Bułgaria skapitulowała, fantastycznie. Dobra, jakbyśmy teraz puścili planisko, to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, tutaj trzy irlandzkie dywizje okrążyłem i wchodzę z powrotem do Gdańska, żeby odzyskać terytoria. Robimy na gospodarce wojennej już, budujemy fabryki, więc zobaczymy, co wyjdzie z tego dalej, bo jakbym miał przemysł, to mi się wydaje, że ja bym był w stanie ich easy porobić, co nie?
Tutaj nawet ich znowu odpycham, a tutaj jest ofensywa taka eh, prowadzona pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie? Tylko że ta gra już, wiecie, ledwo chodzi, ale staram się jak mogę walczyć tą Polską do końca. Ale z tego co widzę, to nawet nam się tutaj udało coś osiągnąć, nie? Bo zepchaliśmy trochę Węgry i może je nawet podbijemy i zepchaliśmy ich tutaj do morza z powrotem. Więc w sumie, kurde, Boże, co tu się stało w ogóle? Dlaczego oni znowu tutaj wyskoczyli? Nie, no to jest, to jest już nie do przeorania, ich jest za dużo, oni są za bardzo wszędzie i co tu się... Ja już... To już, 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 po prostu to już, nie? Dałem Francji military access, szkoda, że nie mogę do nich do frakcji dołączyć czy coś, jestem przeklęty, nie? Dosłownie. No tu mi się udało ich dopchać, ale co z tego? Jak jestem rozrywany z każdej strony. Dobra, X D, Zombie Doomsday wypowiedziało wojnę. Zombie Outbreak, gdzie to jest? Tutaj, Zombie Outbreak wypowiedziało wojnę całemu światu, więc może to wszystkich obudzi. Holy Realm sobie jeszcze radzi. Ja tutaj podchodzę i yy, no X D. Chciałbym powiedzieć, że to jest dopiero początek naszej wielkiej ofensywy, ale to jest dopiero początek naszego wielkiego upadku. My tutaj raczej już nie będziemy w stanie się zabezpieczyć. Kurde, a szkoda, bo odratowałem nawet przemysł i jestem w stanie coś tutaj robić. Mam manpower, ale no te fabry... O, dostałem Infantry Divisions chyba. Ty, czy to jest właśnie moment, w którym ja zrobię comeback? dwadzieścia sześć dywizji dostałem piechoty. Jeżeli te dwadzieścia cztery dywizje by dołączyły tutaj, to może będziemy w stanie zrobić kontrofensywę i jakoś to wygrać. Zaraz zresztą zobaczymy, nie? Co się tutaj wydarzy. Dobra, tu widzę, front mi się kompletnie zrujnował, więc zrobimy go po prostu... Zrobimy po prostu coś takiego, że rozstawimy się mniej więcej tak, żeby bronić jak najwięcej swoich terenów, ale jednocześnie przygotowujemy się do kontrofensywy w ten sposób. Zobaczymy, bo tutaj nie wiadomo, co się podziało. Niech te dywizje przybędą, niech się rozejdą i dopiero później ruszymy z atakiem. Dobra, mogłem już rozrysować planisko, to pół biedy, mamy połowę rzeczy za sobą. Zobaczmy, co się w tej Ameryce dzieje. Ty, w Ameryce Japonia zyskuje coraz więcej terenów. X D. Dobra, jestem mniej więcej tutaj, moi drodzy, ustawiony już. Najlepsze jest to, że mi braku-, nie brakuje już w ogóle broni. I to jest najfajniejsze, co nie? To jest najlepsze. Muszę rozbudowywać oczywiście przemysł na Czechach, bo inaczej nie będę miał fabryk kompletnie. Zobaczymy. Niech to się rozbudowuje. Jest... Aha, znowu tutaj weszli. Którędy? No to to już... Aha, bo Holandia jest ze mną w wojnie i Francja teraz. Ah, moi drodzy, zróbmy po prostu last stand, bo z tego co widzę, no to raczej tutaj już nie powalczymy, moi kochani. Jak już Francja jest ze mną w wojnie, to ja już nie dam rady. Ja Francję ratowałem od upadku, a teraz biła mi nóż w plecy. Widzicie? Znowu historia pokazuje, komu warto ufać, komu nie warto ufać. Infantry Division. No to super, że dostałem Infantry Division dopiero teraz, stary. Dobra, ro-, rozszedłem się tak. Tych panów, no to już oczywiście ulżyjmy im cierpienia. Czemu ty się atakujesz tutaj, jak ty masz iść po prostu do, do defensywy? Okej. Ty, no i w sumie to chyba będzie git, taka obronka tutaj. Tylko jak Francja przyjdzie, to nas pusznie. I tak się, moi drodzy, kończy historia Polski na modyfikacji z eventami co piętnaście dni.
Jak widzicie, próbowałem tutaj zrobić wszystko, dosłownie robiłem tutaj magiczne sztuczki, żeby utrzymać tą kampanię przy życiu, no ale w takie beznadziejne drzewko Habsburga nie dało rady, nie? Jakbym poszedł może w coś innego, to by było o wiele lepiej, ale tutaj to już wyszła czysta, czysta po prostu tragedia. Pamiętajcie, że jeżeli odcinek wam się podobał, żebyście zostawili łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i teraz wyświetlają wam się filmy z Hearts of Iron cztery, moi drodzy, które polecam wam serdecznie sprawdzić. Never.